Cały. To już nie ma opcji. Jest, jest, ogień jest. O. No, teraz będzie dobrze.
Tak, dajesz zaraz.
No już leci tak.
Czwórka odjeżdża?
Ta, za Jaroszek też się spali, zobaczysz, Jaroszek też pójdzie z dymem, bez kitu. Bez już nawet u niego z dachu napierdala, to już nie ma w ogóle. Jaroszek też z dymem idzie jak chuj.
A ja.
<clears throat> Teraz jak się rozpali, to jest pizda. O, już teraz pójdzie jak chuj z dymem. A już się jara cały Jaroszka. Leci, leci.
Leci.
Leci z dymem, cały Jaroszek.
A zobacz, jak efekty będzie strzelał.
No zaraz będę miał, nagrane mam to wszystko już. Jaroszek idzie z dymem w pizdu, ty bez kitu, jaka beczka.
Jeba. Co?
No to się podpaliły te krokwie, zaraz się mu zawali wszystko w piździec.
O, nieźle. Zimno w ręce, wiesz ci powiem, kurwa. <laughs> Legion. Jaroszek im mówi, co mają robić. Ci strażacy. Zaraz będzie dym już.
Ja podjeżdżam
<laughs> Ta, on stoi i patrzy, jak mu się tak jara, nawet do środka nic nie wynosili, nic. A ten wiatr to nie sprzyja.
Będzie debile się
<laughs> Jest przed wodami. No już zaraz pójdzie z dymem. Już kurwa się...
Gaszą w środku.
Teraz się zaczyna się palić.
Już się zapaliło tam, widzisz, tam już jest czarny dym leci, już nic nie zrobią. Ewakuacja właśnie praktycznie ewakuacja.
Pierdolnęła kurwa teraz na
W ręce zimno.
Ładnie daje, nie?
Tak.
Teraz to już chuj tam.
Teraz to już jest tam kurwa zamiatane. Teraz to już mogą lać, tam już nie ma wstępu nawet nikt.
O, wchodzi, widzisz, na tą maskę.
To może wejść.
O.
Ładuje się. Do środka wchodzi jeden.
Żeby dojść do tego. A teraz tyle. A dostanie powietrza, to się jebnie tylko za dużo.
Już nie, to jest kurwa.
A, już leci.
Teraz czadu dostało.
O.
Teraz dopiero
Powietrza dostało.
I chuj.
jest, nie?
<laughs> O nie. Ale ty, ale chyba Jaroszek miał to ubezpieczone, nie? No tak mi się wydaje. To trzeba się nie będę się teraz pytać, kurwa, przy takiej aferze.
A to ubezpieczone miałeś?
<laughs> Tak.
Chodzi?
No nie, właśnie weszedł do środka.
Już jeden wszedł.
Jeden weszedł, teraz drugi wchodzi.
Hostelem
<laughs>
Tak.
No pytałem się, czy to
Tam wiozą.
Nie wiem, czy tam
A, dopiero zaczynają wynosić od Jaroszka ze sklepu.
Ale mówię, teraz
A co powiedzieliście, że jeszcze nie?
Nie trzyma ten, nie wypalić
Ja wiem.
No.
Szmaty, opony, patrz, wylatują. Opony rzuca, wszystko wyrzuca z dachu tam.
Wyrzucają z poddasza wszystko.
No. O, ale teraz dostanie ognia.
Ja już nie wytrzymam.
<laughs>
No, Stas, zatrzymaj się z butlami też.
Tak.
Kurwa, ale mi z paluchy zimno już, ja pierdolę.
I Pawełek. A nie, to ten, kumpel.
Poszło teraz.
Tak.
Śpiechy dostało.
Czy ten strażak dalej tam coś próbuje wyciągać stamtąd?
Co?
Ten strażak dalej tam siedzi w tej dziupli.
No nie, nie wynoszą nic. Chuj tam wynoszą. Dwie rzeczy mają, trzech tam.
Już schodzi.
A, puszcza wodę? Oj, ty już chyba wąż dziurawy jeszcze.
Ja mam dwa nowe, mogę powiedzieć.
<laughs> Ja mam dwa nowe, mogę im pożyczyć. A już nie wchodzą tam, już nawet nie ma szans.
To jak pierdolę podciśnienie, to by było jeszcze dobrze, nie? Tam jest jeszcze jeden, siedzi.
A siedzi w środku czy weszedł dopiero?
Nie schodzi teraz, nie?
Już wychodzi dopiero, no. Jeszcze jeden tam jest, następny schodzi.
Ja.